Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci! Witamy serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś witamy się dość nietypowo, bo z Meleksa. Tak, jesteśmy w Meleksie, bo w tym momencie jesteśmy w Bangkoku ponownie. Jesteśmy w Bangkoku, a dokładnie w miejscu, które nazywa się Ancient City. To jest taki miniaturowy Bangkok. Bangkok, co ja gadam? To jest taki miniaturowy Bangkok, miniaturowa Tajlandia, jakby w jednej części, więc dzisiaj wam pokażemy, ale najpierw opanujemy jeszcze jazdę tym śmiesznym <laughs> urządzeniem i
I cóż, zapraszamy do oglądania.
zanim zaczniecie oglądać, koniecznie zostawcie nam łapkę do góry, koniecznie zostawcie nam subskrypcję, będzie nam bardzo miło, kiedy będziecie razem z nami spędzać czas w tych pięknych przygodach. Tymczasem próbujemy ruszyć. <laughs> Tak wygląda mniej więcej ten pojazd. Tutaj się...
Tu mamy bilety i mapę
Nie wiem, czy będzie widać, moi drodzy, troszkę światło tutaj odbija, ale w każdym bądź razie bilet za osobę dorosłą jest to 700 batów.
całego przedsięwzięcia. Pełna moc.
Warto wypożyczyć też tego całego Meleksa, bo można sobie wszystko tutaj objechać elegancko. Koszt wypożyczenia za jedną godzinę to...
Dla czteroosobowy Melex to jest 350 batów za godzinę, a każda następna to 100 batów. Także tu jest powiedzmy w granicach 5 dyszek za godzinę, a później 13 zł dopłaty za każdą następną.
Tak się rozglądamy, bo do końca jeszcze nie wiemy co, jak, gdzie. Wczoraj przylecieliśmy i nie ogarniamy jeszcze życia, więc będziemy się tutaj na pewno zatrzymywać, zaraz myśleć, co robić, co fotografować. Jesteśmy trochę w chaosie i już przed nami pierwsza świątynia. Myślę, że aby to jakoś ładnie wyszło i żebyśmy też mogli się napawać tym widokiem tutaj tych wszystkich miniatur. Zaraz wam szerzej to omówimy po prostu na przebitkach i tak spędzimy ten dzisiejszy odcinek.
Na terenie tego kompleksu są repliki większości świątyń z całej Tajlandii. W ogóle cała ta arena jest zrobiona na kształt Tajlandii i tak samo jak są zlokalizowane rzeczywiście na mapie te obiekty, tak samo są umieszczone tutaj w tym kompleksie świątyń. Paula tutaj oczywiście zakrywa nogi.
Obiekt, który tutaj widzicie, jest jednym z ponad 120, jakie znajdują się w starożytnym mieście. Akurat ten nazywa się The Birth of the Buddha Posture. Jeśli chodzi o poruszanie się po całym tym wielkim obszarze, można oczywiście jeździć na rowerze, ale jest to naprawdę wyczerpujące, ponieważ starożytne miasto jest Potężne, jest naprawdę potężne, więc zdecydowanie lepiej jest wypożyczyć sobie Melex, tak jak my to zrobiliśmy. Można też jeździć tutaj takim, powiedzmy, autobusem, jednak on jeździ stosunkowo rzadko, bodajże 4 razy dziennie i zatrzymuje się tylko w najważniejszych obiektach, więc nie zobaczycie nic więcej poza bodajże 4 głównymi miejscami, także zdecydowanie polecamy wypożyczenie Meleksa i zrobienie tego samemu.
Podczas dalszego spaceru podziwialiśmy kolejne z budynków, które zostały odwzorowane jeden do jednego i między innymi przed naszymi oczami ukazało się repozytorium Pisma Świętego i dzwonnica, którą właśnie widzieliście. To jest budynek, w którym przechowywano takie dokumenty święte, w sensie zapisy i manuskrypty, i chroniono je przed wilgocią i różnymi szkodnikami.
W Bangkoku nie udało nam się dotrzeć do Wielkiego Pałacu Królewskiego, więc zobaczyliśmy go właśnie tutaj. Wielki Pałac Królewski jest to nic innego jak kompleks budynków w Bangkoku, który służył jako oficjalna rezydencja króla Tajlandii od XVIII wieku do połowy XX wieku. Jego budowa rozpoczęła się w roku 1782, kiedy u władzy był Rama I. Jeśli chcecie znaleźć oryginalny kompleks pałacowy, znajdziecie go na wschodnim brzegu rzeki Menam.
Mamy takie drewniane chateczki. Tutaj panowie coś dziergają. Wróciliśmy do Tajlandii od razu lepiej. Są ziomeckie. Ziomeczku, gdzie tam chodzisz? Taki maluch. A Meleksem jeździmy tak. Tutaj w ogóle, patrzcie.
Mamy teraz lepszy patent na zwiedzanie. Żeby się zatrzymywać przy takich obiektach, które uznamy, że trzeba sfotografować, bo do 18 mamy czas, w tym momencie jest po 16, a obiekt jest naprawdę ogromny, to jest chyba 120 hektarów, czy coś w tym stylu.
Bo tak, tak, powierzchni, no.
To jak ciekawe, no.
Ale śmierdzi. No i mamy święte krówki, także uważamy, żeby nie przejechać, nie zderzyć się. O kurcze. Tutaj króweczki, a tu za szybą mamy Mercedesa 300D. Tu następny Mercedes, nie wiem, o co tu chodzi. To czyjeś Mercedesy są, bo one mają takie tablice z autografami. W prawo czy w lewo? Bujawka meleksowa, ciąg dalszy. Obsługa Meleksa jest banalnie prosta, mamy gaz i hamulec, pojazd elektryczny. Dodatkowo mamy światła, kierunkowskazy, takie bajery. Kluczyk kręcimy i jedziemy. Któż to? Statek, który widzicie, nazywa się Tai Jong. Słowo jong z angielskiego oznacza złom, tudzież rupiecie. W tym przypadku nazwa ta oznacza statek do przewożenia cennych towarów W rzeczywistości ten statek był statkiem handlowym, który został wycofany z eksploatacji, a w późniejszym czasie odrestaurowany po to, żeby ludzie, którzy odwiedzają to miejsce, mogli zobaczyć, jak wyglądał tradycyjny tajski dżong. No bo musi dać więcej gazu. Paula jako driver Meleksiora. Proszę bardzo. I jak wrażenia?
Bardzo fajnie.
Daj mu pełny gaz.
To już?
No i tu drugie masz hamulec, tak jak w automacie, no. Ale idziemy. One są zblokowane, żeby za szybko nikt nie jeździł. Ale na pewno jest wygodniej jak na nogach, bo ten park ma 120 hektarów powierzchni. Taka to historia, moi mili. Można tutaj za darmo wziąć rowery. 3 razy chyba na dzień, czy 5 razy na dzień jest darmowy autobus.
O, jaka jaskinia.
I hamulec, tak, pyk. Jaskinia lewa. A i tu jest wyjście.
Przyjechaliśmy tu zupełnie przez przypadek. Przejeżdżając przez różne ekspozycje, rzuciła nam się w oczy taka wielka jaskinia lwa z otwartą paszczą. Postanowiliśmy wejść do niej i naszym oczom ukazała się dziwna ekspozycja. W sumie bardzo mało było tam napisane, co to tak właściwie jest i co ta ekspozycja ma na celu przedstawiać. Weszliśmy mimo wszystko rozejrzeć się troszeczkę. Tak jak widać, było nieco creepy, ale przeszliśmy ją całą, co prawda nie od tej strony, od której powinno się wejść, bo okazało się, że weszliśmy od końca ekspozycji i doszliśmy do jej początku, więc trochę na opak, ale na opak była też cała ekspozycja.
Tutaj jest The Ghost Museum. Paula tam w środku. Ale fajne miejsce, fajne.
Fajne, tak przypadkowo żeśmy tu podjechali.
Takie interaktywne.
Tak, tylko wsiadłam do Meleksa i od razu mnie poprowadziło do duchów.
Tak, tylko że oczywiście weszliśmy nie od tej strony i zaczęliśmy od końca.
No bo tak tego nie widać było.
No nie, a tu jest entrance.
Starożytne miasto zostało założone przez tajskiego milionera, którego imienia i nazwiska nie przeczytam wam, ponieważ nie znam języka tajskiego. Biznesmen od dzieciństwa interesował się sztuką i kulturą. Zlecił nawet budowę innych popularnych zabytków, takich jak Sanktuarium Prawdy w Pattaya. Początkowo skonceptualizował duże pole golfowe w kształcie kraju Tajlandii z miniaturami słynnych zabytków, ale kiedy przemyślał sprawę, postanowił uczynić z tego miejsca park edukacyjny po to, aby ludzie mogli przychodzić, cieszyć się, pokazywać innym swoje dziedzictwo kulturowe. Nad projektami, które znajdują się w odwiedzanym przez nas miejscu, pracował aż do swojej śmierci.
Niektóre części parku są nadal w budowie i prawdopodobnie potrwa to jeszcze przez wiele, wiele lat. Jeszcze na chwilę wróćmy do naszej wycieczki. Przed Wami pawilon oświeconych. Można dowiedzieć się tutaj więcej o historii 500 mnichów, którzy osiągnęli nirwanę. Naprawdę polecamy odwiedzić Wam to miejsce. Można zrobić tu oszałamiające zdjęcia. Będziecie zachwyceni.
Niestety przyjechaliśmy tutaj i są trzy słonie jako atrakcja świetna, ale niestety są przykute łańcuchami i nie pochwalamy takich inicjatyw.
I oczywiście też nie polecamy, żeby z takich atrakcji korzystać, bo to jest dramatyczne. To niestety jak słonie są traktowane w dalszym ciągu w Tajlandii, mimo że mamy XXI wiek, tak?
I zobaczcie, one się tak chypią do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu.
Jeżeli kiedykolwiek zobaczycie, że będą takie atrakcje, w cudzysłowie oczywiście, to proszę nie korzystajcie z tego, bo to jest wspieranie po prostu.
One mają tak naprawdę 2 metry do... no promień 2 metrów, nie? I tam pan sztuczki będzie z nim robił, że... Nie, jest to po prostu irytujące. Nie, dobra, jedźmy stąd. Fajne jest to, że jak będziecie tutaj w tych godzinach takich popołudniowo-wieczornych, to jest zdecydowanie mniej ludzi. Te przemieszczające się punkty to są ważki.
Jeśli film Starożytnego Miasta Wam się podobał, koniecznie zostawcie nam łapkę do góry, koniecznie zostawcie nam subskrypcję, bo nas to bardzo motywuje, żeby kręcić dla Was kolejne wideo. Tymczasem my się niebawem pakujemy, ponieważ wracamy do Tajlandii. Wy tak naprawdę dalej jesteście z nami w Tajlandii, ale my już przerobiliśmy parę ładnych historii, o których Wam chętnie opowiemy, także zostańcie z nami, bo naprawdę będzie warto. Wydarzyło się ostatnio tyle, że po prostu głowa pęka. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Ahoj wszystkim!